Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek zdrapkowy. Dzisiaj mamy zdrapkę, krzyżóweczkę z numerem 8. Testuję tą ósemkę, czy aby na pewno będzie dla mnie szczęśliwa, czy nie. I zaczynamy sobie drapać. Może akurat Was troszkę przybliżę i będę po prostu przesuwać, ponieważ no naprawdę jest ciężko ułożyć taką dużą zdrapkę, żeby było, wiecie, dobrze. No i zaczynamy sobie drapać. Dzisiaj mam drapak, taki wiecie, lotka i zaczynamy. Lotka i mamy ulotka <laughs> i jest literka T tutaj. No i szukamy Tatar. Łatwo mi się tutaj drapie, tym naprawdę super. Data. Czekajcie, jeszcze tu i tu i tutaj. Dobrze, teraz niebieski. Mamy dwie literki T. Trend i więcej nie ma. No i kolejna zielona. Tutaj mamy T. No i więcej nie ma. Dobrze. Kolejna literka będzie to literka P. Edyp. Tutaj mamy P. To by było na tyle. Niebieskim pawian, paprotka. Ok. I teraz tu, czekajcie, coś mam wrażenie, że się przewróciło. Tu spis i koniec. Dobrze. Kolejna literka S. Odblask, dysk. Ok. Tutaj mamy S, S, kos. To by było na tyle. I teraz tu spis. Chyba więcej nie ma. Dobrze. Kolejna literka jest to literka O. Ulotka. I teraz tutaj szukamy O, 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 O. Nie ma więcej, widzicie? Tylko jeden. Teraz tutaj worek, kos, molo. Tutaj mamy O, tutaj mamy O, boa, box i koniec. I w zielonym wzrost, kołczuga, browar. No i więcej nie ma. Dobra. Kolejna literka. Jest to literka Z. I sobie tutaj szukamy Z, Z. O, tutaj jeszcze mamy P. Tutaj mamy Z, Z.
Z. Tu. Tu. Nie ma więcej. Tylko E. I teraz tu cytr. Tutaj mamy. I koniec. Dobra. Kolejna literka jest to literka W. Welur. Ewa. Więcej nie widzę. Pawian. Krew. Więcej nie widzę. A tutaj worek. Wola, worek. I tutaj wzrost. Owca. Tutaj mamy W. No i więcej chyba nie widzę. Przynajmniej nie widzę. Kolejna literka jest to K. Ulotka. No i teraz tutaj odblask. Dysk. Eryk. Kakadu. Tutaj mamy K. I więcej chyba nie ma. Teraz w niebieskim worek. Kos. Mamy pierwsze słowo. Kos. Tutaj mamy K. Krew. K. Akcjum. No i to by było na tyle. I teraz tutaj kraj. Tutaj mamy K. Tutaj mamy K. No i to by było na tyle. Kolejna literka. Będzie to literka F. Tutaj mamy F. Więcej nie ma. Czy tutaj jest jakaś F? Tu nie widzę. A w niebieskim lufa mamy. Lufa. I tutaj delfin. Ok. Dobrze, następna literka. Jest to literka H. No i szukamy hetera. Więcej nie ma. Czy tutaj coś jest? Jest Hiszpania. Więcej nie ma. Harem. Ghana. No i więcej nie widzę. Dobrze, znowu mi się telefon przewraca. Muszę znowu go naprawić. Kolejna literka jest to literka A. I teraz będzie ulotka. Ciekawe, czy będzie U i L. No i teraz mamy A, bar, data, tatar, kakadu, tak, Ewa, armia, <coughs> odblask, tak. Teraz tu. Mali, Mali, pawian, boa, akcjum, Tutaj mamy A, A, A. Dobrze. I teraz tu hammer, owca, ghana, iga, lufa. No i więcej nie ma. Dobrze, ale jeszcze jest trochę liter, więc szansa jest. Literka B, bar, B. Więcej nie ma. Tutaj niebieskim literka B, boa. Mamy drugie słowo. Tutaj pierwsze, tutaj drugie. I więcej nie ma. Dobrze. I w zielonym browar. Tutaj mamy B. No i więcej nie widzę. Dobra, kochanie, kolejna literka jest to U. Ulotka. No i potrzebujemy naprawdę tego L. No ale mamy U. Tu U, tu U. Więcej nie ma. Akcjum. No i więcej nie ma. Emu. Tutaj mamy U. Lufa. Kolczuga. Dobrze. Kolejna literka. Jest to literka G. I szukamy. Tutaj mamy tak. Mamy pierwsze słowo w pierwszej tej. Więcej nie ma. Teraz tutaj mamy G. Więcej nie ma. I teraz tutaj mamy kolczug, iga. No i koniec. 4 literki do końca. Jest to literka J. Ciekawa jestem, czy będzie literka L. Więcej nie ma. Akcjum. Więcej nie ma. I tutaj J tylko tu i więcej nie ma. Dobrze. Literka N. Tutaj mamy N. Tutaj mamy N. Więcej nie ma. Teraz tutaj mamy N. N. Więcej nie ma. Tutaj mamy N. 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 Mamy słowo Ikhana. Będzie chyba pierwsze słowo tutaj. Więcej nie ma. Dobrze. <laughs> Dwie literki do końca. Literka D. Mamy tutaj słowo dysk. Drugie słowo. Kakadu. Mamy trzecie słowo. Wow, super. No to jest wygrana. Tutaj mamy D. Mamy czwarte słowo. Data. Super. Data. Mamy czwarte słowo.
Data, dysk, kakadu i tak. Ma 4 słowa, to już jest 20 zł. Dobrze, szukamy dalej. Może jeszcze tutaj coś będzie. Tutaj już dwa słowa mamy, ale jeszcze by się nam przydało. Byłoby super. No ale nie ma. I teraz tutaj mamy D, D, D. Ale nic więcej. Dobrze. No i co, kochani, jak obstawiacie, czy będzie ta L, czy nie? Ale ja już się cieszę. Jest literka M. Niestety nie ma. No i tutaj mamy M, B. Tutaj mamy, ale nic więcej. Także mamy tutaj kakadu, tak, data, R nie było i dysk. Dobrze, nic nie przegapiłam. Dobrze, teraz tutaj molo, mim, mali. No i chyba nic więcej, nie? Bo nic nie przegapiłam. Ok, i teraz tutaj widmo, emu, tutaj D, ale nie było R. No i to by było na tyle. Mogliśmy mnożyć razy 1. Tutaj mogło być 10 zł. No ale jest tylko 4 słowa, więc nie wiem, jaka tam jest C. C. Jaka kolejna jest literka. No i gdzie te literki? C, C. No, prawdopodobnie jest to 20 zł, no bo nic więcej tutaj nie mogłam przegapić. E nie było, R nie było. Także no, jest jak jest. Fajnie, bardzo się cieszę. No, mamy plusik, nie dłużej, ale jest. Fajnie, że ósemka okazała się dla mnie szczęśliwą zdrapeczką, więc no, myślę, że będziemy kupować ósemeczki, jak tylko nam będzie to, że tak powiem, możliwe, nie? Patrzę, czy jeszcze gdzieś tam coś nie przegapiłam, ale nie, wydaje mi się, że nie. <laughs> Ale bo po prostu nie pamiętam tych kontrolnych. No ale tak jak mówię, bardzo się cieszę. Pozdrawiam Was, kochani. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki, pa pa.